Zobaczycie mnie w chociaż jeszcze... Hejka kochani, jeżeli zobaczycie mnie w chociaż jeszcze jednym filmie Kamusia, to wiecie, że te filmy były ustawione. Ja nie wyraziłam zgody na to, żeby były w ogóle publikowane i zostałam oszukana. I więcej Wam powiem później, bo muszę wrócić do domu. Były w ogóle publikowane i już jestem w domu u siebie, jestem bezpieczna. Jest wszystko dobrze. Musiałam ochłonąć, ochłonęłam w taksówce. Chciałam tylko powiedzieć, że oni teraz będą robić wszystko, żebym wyszła na najgorszą i psychiczną, bo chcą wykorzystać moją chorobę psychiczną. Nie jestem psycholką, tylko mam depresję. Ja mogę wam wstawić, jakie ja leki biorę. Ja biorę słowa, oni do tej pory ukrywają na przykład to, że Wiola zabiła psa. Więc on mógł mieć słowa, oni do tej pory ukrywają na przykład to, że Wiola zabiła psa. To, że potrafił podnieść rękę na swoją dziewczynę. Ta dziewczyna się nie wypowiada na ten temat, ponieważ ma podpisaną umowę. Ja nie mam z nim podpisanej umowy. Na całe szczęście. Wiolka miała Jorka, nie wiem, czy pamiętacie na tych odcinkach. No niestety nie umie się zajmować psami. Ten pies już też raz go zostawiła bez opieki, uciekł gdzieś i krzyczała i panikowała i nie potrafiła go znaleźć. My musieliśmy go szukać. Ostatnio też go zostawili bez opieki, butelki go przewróciły. I tamtego psa, o którego wszyscy się pytacie i mnie już nawet oskarżaliście i ja nie chciałam powiedzieć, co ona zrobiła, ponieważ chciałam jej bronić, bo myślałam, że to wypadek, ale teraz jak widzę, jak ona traktuje tego psa, słuchajcie, ona zostawiła psa w samochodzie, przywiązanego do środka w samochodzie z otwartymi szybami. Pies wyskoczył przez okno i się powiesił. I chciałam wam to powiedzieć, bo tak, bo taka osoba teraz będzie wam nagrywać, że ja jestem psycholką.
Na poprzednim screenie widzicie, że nie wiem, on starał się, żebym była, nie wiem, potulna, próbował się do mojego serducha wkraść, po to, żebym, nie wiem, była wierna bardziej, bo ona się jeszcze przyda. Wiola, weź załagodź sytuację, bo ona się przyda, bo się wtedy pokłóciliśmy czy coś. No. A kolega nie pokazuje twarzy, ponieważ robił nie oszustwa, tylko wyłudzenia w internecie, ponieważ nie chcę powiedzieć oszustwo, bo to nie były oszustwa, tylko wyłudzenia w internecie. Dożywotni zakaz pokazywania twarzy, w sensie działania w internecie z użyciem twarzy, że tak powiem. No i tyle. A to też nie jest jego i ta rezydencja też nie jest jego, a wszystkie filmy są uwione, więc nie jestem... Wiecie, jak mnie to denerwowało? I teraz będą po prostu z siebie robić dobrych ludzi, tak jak robili na każdym odcinku. I mi obiecał, że no, ale za jakiś czas zrobimy tak, że ty wyjdziesz na tą dobrą i widzowie ci będą współczuli. Mhm. No i teraz robię to samo, że jakby robią z siebie bardzo dobre osoby, a nie są w ogóle dobrymi osobami. Nie mówię też o wszystkich, ale tutaj mi głównie chodzi o Wiolkę i o Łukasza, bo to oni mnie okłamywali. I ja od razu mówię, że ja na wszystkie rzeczy, które mówię, mam dowody, a kamerzysta nie ma dowodów. Owszem, biorę leki, ale są to leki na depresję, a nie na jakąś psychozę, czy nie wiem, czy wariactwo, nie wiem. Jeżeli chcecie, ja mogę wam normalnie pokazać moje papiery od psychiatry, od psychologa, co mi jest. Nie jestem osobą niepoczytalną, nie mam żółtych papierów. Macie leki, które biorę, brałam.